Moc, miłość, myślenie. Nauczanie domowe. 2 października. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 1, wersety od 6 do 8 i od 13 do 14. Najdroższy, przypominam Ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie od nałożenia moich rąk. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale ducha mocy i miłości oraz trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego, ani mnie, Jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. A zdrowe zasady, które posłyszałeś ode mnie, zachowaj jako wzorzec w wierze i miłości w Chrystusie Jezusie. Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka. Święty Paweł daje zachętę swojemu uczniowi. I to jest niesamowite, w jaki sposób pięknie i systematycznie to podaje, równocześnie budując wiarę w siebie tego młodego chrześcijanina, który stanął w odpowiedzialności na pierwszy rzut oka przekraczającej jego możliwości i umiejętności. Często tak jest, że zadania stawiane przed nami są wielkie. I Paweł odwołuje się do tego, Bóg ci dał Ducha Świętego. I to nie jest duch bojaźni, lęku, niepokojów. Wobec różnych trudnych zadań mamy ducha, który daje trzy ważne elementy, trzy ważne cechy swojego działania i swojego wpływu na twoje życie. Jest to duch, który daje moc, jest to duch, który daje miłość, jest to duch, który daje trzeźwe myślenie. Trzy połączone ze sobą piękne, wspaniałe dary i sposoby funkcjonowania. Moc jest potrzebna do działania. Do takiego działania, które nazwalibyśmy codzienną pracą, wytrwałością, ale też moc do czynienia rzeczy nadzwyczajnych, charyzmatycznych, nawet cudownych, bo taki jest Duch Boży. Masz do dyspozycji właśnie to, kiedy stajesz i prosisz o Jego obecność. Dalej jest to duch miłości. Zatem zdolność, którą otrzymujesz, jest zdolnością budowania relacji. W każdym miejscu, w domu, w kościele, w społeczeństwie. Ta miłość przenika wszystko. Miłość, która jest mądra, roztropna, sprawiedliwa, odpowiedzialna. Miłość, która jest ogniem i potęgą działania. Masz ten dar i tę umiejętność od Boga, kiedy stajesz w takich zadaniach budowania Zwłaszcza tych relacji domowych, które potrzebują tyle i cierpliwej miłości, i mądrej miłości, i gorącej miłości. I w końcu jest trzeźwe myślenie. To jest niesamowity dar i łaska Ducha Świętego, że mamy rozpoznawać, że mamy świadomie, odpowiedzialnie podejmować decyzje. Kiedy ten namysł, zdrowy rozsądek, jasność oceny sytuacji pozwala nam wybierać dobrze, właściwie. Nie kierować się tylko emocjami jakimiś, nie kierować się tylko jakąś opinią czyjąś, ale zbierać to wszystko razem. Zdrowy rozsądek, który jest darem Ducha Świętego. Twoje zadanie na dziś. Pomódl się dzisiaj o trzy elementy. Moc, miłość i trzeźwe myślenie. Może któregoś z tych elementów brakuje tobie, bo jesteś taki bardzo zdroworozsądkowy, trzeźwo myślący, ale mało w tobie poddania pod ten charyzmatyczny, ten porywający ogień, którym Duch Święty zapala ludzkie serca. Albo z drugiej strony może jesteś emocjonalny bardzo i działasz, bo chcesz wszystkich uszczęśliwić, bo chcesz z wszystkimi budować dobre, przyjazne relacje. A potrzeba trzeźwego myślenia i potrzeba tego impulsu, który jest bardziej od ducha niż od emocji. Ale też może być ktoś, kto bardzo duchowo na wszystko patrzy, a brakuje mu tego zdroworozsądkowego stąpania po ziemi. Popatrz na trzy strumienie łaski. Przyjmij wszystkie i wszystkimi się posługuj. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.